Witam was w drugim odcinku serwera Kamible. I w tym odcinku ze mną jest Kamible. I odezwij się ten drugi.
Dzień dobry.
Ten drugi się odezwij. I Binol! No.
Halo, siema.
Jesteśmy w naszym telewizorze w domu. Ogólnie nie będziemy zapraszać widzów, ile Kamible, ile będzie tych widzów ogółem tutaj zaproszonych.
A nie wiem.
To jest nasz telewizor do wiadomości. Tutaj jest wejście do niego i tutaj ma powstać piwnica. U góry są pokoje. Zaczynamy od pokoju adminów. Pokój adminów Kamible i Mary Patrico. Czyj to kot?
Mój.
A, to jest jego. Ogółem to jest taki pokoik nasz. Ja tutaj jeszcze nie patrzyłem, ale wiem, że tutaj jest diaksy dla mnie. To jest pokój adminów. Zaraz jest pokój dla VIP-a, czyli Ibinola. No. <laughs> On tutaj mieszka i widać, że dobrze mu się mieszka. Jeszcze tam możesz sobie pozmieniać Ibinol. A tutaj jest ubikacja adminów i VIP-a. <laughs> Ja tutaj muszę. No i każdego dnia Minecraftowego na tym serwerze stąd będą lecieć bloki diaksowe i na dole będziecie mogli stać.
Nie tylko bloki diaksowe. Też inne będą
<laughs>
Tak samo zielenina itp.
itemki.
Ogółem wszędzie jest światło. Chyba w każdym pokoju skontrolowane. W naszym jest też włącz i wyłącz światło. Wszystko z mechanizmami to... A co to ma być w pokoju VIP-a? Bo już tutaj się coś zmieniło.
No, który to dał?
A VIP sobie dał. I VIP-owi chyba musimy game moda zdjąć.
Dobra, ogar.
Weź mu zdejmij game moda.
Dobra, już, wziąłem.
Ja mu mogę zdjąć, ale mi się nie chce. No i jeszcze pokażemy wam domek Maciasa, trzeciego gracza trzeba poza nami na serwie, a później był Ibinol. Tutaj Macias mieszka.
Dwa.
Coś tu miał? Nic nie miał.
Czemu mnie rozłączyły? Chyba była przednia.
I dom Maciasa, ocena jest 5 na 10. I tutaj trzeba uważać. Nikt, nie wchodźcie. Podajcie mi jakiegoś bloka.
Ja nie mogę, gamę moda wyłączyli.
Nie
Aha.
wchodź, jak chcesz, to wchodź. Bloki masz.
Fuck.
<laughs> No przeskocz, ja to przeskoczyłem.
Ta. Mhm.
No, ja to przeskoczyłem.
Kurwa.
To cię tepem. TP I B I N O L E M R P A T R I K O 0 0 0 1. Czemu go nie tepło? Gdzie się... A TPA napisałem, Boże.
Bo nie.
Nie ma pluginów.
No bo TPA napisałem, a nie TP. No, teleport. Ej, dobra, to wychodzimy. Do dziury! Do dziury z dziadem!
No.
Ej, ale bez bicia.
Dobrze.
Ała, ała, ała.
Ten dopiero teraz. Ała, ała.
Ej, i Binole potem chcę z tobą coś obgadać.
Okej.
Minutę coś muszę zrobić, wam pokazać, co was będzie czekało.
Halo, ja chcę wyjść, okej. Ła.
Czemu Ibinole się nie rusza? Lak jest na serwie? A.
Chyba jest.
Nie, utopił się w lawie.
Ja ciągle pływam, powiem szczerze.
Ibinole ma lagi, my nie mamy. Serwer ogólnie nie ma lagów i jest fajnie. Oświetlenie trzeba włączyć. Gdzie jest to do oświetlenia głównego w domu?
Co?
No. I...
Tepnij mnie, tepnij mnie.
A gdzie jesteś? No.
Gdzieś.
I na koniec to ja tepam Ibinole, już tepłem. Tepłem już go. Aj ty.
Ła.
Dobra.
Wyłącz game moda.
Dobra. Już wyłączam. To mi wyłącz.
Mamy tak.
To mi wyłącz game moda, a ja naprawię. Wie, jeszcze mi nie wyłączaj. Dobra, możesz.
Aha.
Ibinole, zbieraj itemy. Bo to dla...
Gdzie?
Później pójdę się spalić. Idę się spalić.
Nie! Nie! Trzymaj Kamible! Gonić go! O, <laughs> nie, czekaj, ja chcę twojego expa! Ej no! A nie, ja tam wpadłem!
I dobrze.
<laughs> Straciłem 180 ileś tam leveli. Dobra, i na tym kończymy odcinek, jak ja coś zrobię później kotu Kamible, kiedy go na serwie nie będzie. A na razie z nim się całuję. Patrzcie na to.
Ej, gdzie wy, gdzie wy?
Zostaw mojego kotka.
Aha.
Siatki. Siatki ciuś. No.
Na F5 cię bije. <laughs> I Binole po czyjej jesteś stronie, pomóż!
Ja mam lagi.
Nie bić, bo kicknę.
Ale mogę go bić.
I możesz jeszcze.
Dobra. Patrz on. No to się tutaj żegnamy w tym pomieszczeniu. Cześć, hejpa.